Tradycję pisanek do Tułowic po II wojnie światowej przywiozły panie z Polski Kresowej.
Potem wraz ze śmiercią tych pań to ta pisanka, że tak powiem, umarła. I kiedy w 95 roku przyszłam tutaj do pracy, to zaraz na drugi rok zorganizowałam konkurs pisania pisanek.
I tak powstało święto opolskiej pisanki w Tułowicach, które w tym roku byłoby organizowane już po raz 16. Niestety ze względu na pandemię koronawirusa konkurs został odwołany.
Każdy wzór gdzieś podglądnięty, połączony ze swoją jakąś improwizacją, no da coś nowego. To polecam używać i uczyć się na dobrych wzorach.
Pisanki zdobione są woskiem, techniką zwaną batikiem.
W technice batiku używamy, ja piszę pisanki taką ciągłą linią i to narzędzie nazywa się kiską. Ona pozostawia takie właśnie ciągłe kreski. Natomiast moje koleżanki piszą pisanki szpilką.
Potrzebujemy, białe jajka najładniej wyglądają, ale mogą być też i zwykłe. Potrzebujemy kredkę i zwykłą szpilkę, kominek do aromaterapii, który będzie nam podgrzewał wosk. Potrzebujemy wosk z pszczeli zmieszany ze zwykłym woskiem i chęci, i farbki.
Alternatywą dla konkursu jest pisanie pisanek w domowym zaciszu, do czego Tułowicki Ośrodek Kultury zachęca poprzez filmy instruktażowe publikowane na YouTubie, gdzie krok po kroku można przygotować pisankę na własną rękę.
Pisanka jest symbolem odrodzenia, symbolem nowego życia, symbolem nadziei. Dlatego zachęcam wszystkich, którzy zostali w domu, do przygotowania pięknych pisanek i do odczarowania tej trudnej sytuacji, która na dzień dzisiejszy nas otacza. Mamy symbol pisanki, którą wykonaliśmy tutaj w Domu Kultury, dwumetrowa piękna pisanka, która wędruje każdego roku na wózeczku pod kościół Zmartwychwstania Pańskiego i tam po prostu cieszy mieszkańców naszej wsi.
Naprawdę nie jest to trudne. Polecamy ze względu chociażby na to, że to bardzo odstresowuje. Odstresowuje i daje też wiele tak radości i koloru na święta. Że są po prostu te koszyczki są kolorowe, te święta są kolorowe, wesołe.
Zachęcamy do spróbowania swoich sił i przygotowania pisanek jeszcze na te zbliżające się święta wielkanocne, by w przyszłym roku móc wystartować w konkursie opolskiej pisanki, który miejmy nadzieję, że się odbędzie.